Kosmos bardzo nie lubi, jak człowiek tam stara się wdepnąć. Kosmos karze tego człowieka, bo nieważkość, którą możemy opisać fizycznie, ona bardzo źle wpływa na organizm człowieka. Inaczej pracuje serce, układ sercowo-naczyniowy, inaczej pracuje układ błędnikowy i w pierwszym okresie człowiek bardzo czuje się źle. Przechodzi tak zwany okres adaptacji i nigdy nie mówiono o tym, bo to nie wypadało. Teraz dopiero się mówi, no bo jednak to jest duży trud. Ale później, po 2, 3 dniach, kiedy człowiek się przyzwyczai do nieważkości, to jest wtedy wielka rozkosz. W postrzeganiu Ziemi, wschodów i zachodów słońca, no i w ogóle tego wszystkiego, co widać wewnątrz statku. Bo ja tam nie byłem sam, byłem z trzema kolegami na stacji orbitalnej, a w statku kosmicznym byłem z Piotrem Klimukiem. To było bardzo dawno, 30 lat temu, także myślę, nie wszyscy już o tym pamiętają. To było tak fantastyczne przeżycie, a dla każdego lotnika jest to więcej niż marzenia. To jest ponad marzeniami. Bo ja całe życie wśród chmur, nad chmurami, a to byłem dużo, dużo dalej. Kosmos jest bardzo fascynujący, taki zagadkowy i wszyscy chętnie patrzą w kosmos, ale chętnie też patrzą na tych ludzi kosmosu i sobie zadają pytanie młodzi, a cóż ja mam robić, żeby być takim podobnym? Oczywiście ci młodzi ludzie to mają większe szanse niż ja miałem, ale przede wszystkim trzeba dbać o zdrowie. Nie ma mowy o żadnych używkach. Sport trzeba uprawiać, ale rozsądnie, tak żeby sobie kosteczek nie połamać. No i bez nauki nie ma w ogóle mowy, aby się zbliżyć do tej dziedziny. Teraz kosmos potrzebuje innych ludzi. W okresie pionierskim w zasadzie jedynymi kandydatami byli piloci samolotów naddźwiękowych. A teraz możesz nosić okulary, możesz nie mieć takiego żelaznego zdrowia, bo są takie statki, które nie wymagają od wszystkich jednakowych predyspozycji. Kto inny zawiezie na orbitę i tam dopiero będziesz pracował i doznasz pełni doznań. Droga jest długa, bardzo długa, bo są eliminacje wstępne, kilkumiesięczne były, no a później już w Gwiezdnym Miasteczku 1,5 roku przygotowań, bardzo, bardzo ciekawych, ale jednocześnie bardzo trudnych, wyczerpujących. Ale to, żeby zobaczyć Ziemię z dystansu, to jest warte każdego wysiłku.